Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Na początku drugiej połowy mamy remis. 2-2. Inazuma niesiona niczym falą doprowadza do wyrównania. To kluczowa bramka spotkania. Bitwa o chwałę właśnie mocno się zaostrzyła.
Gotowi? Wygrajmy! Awansujmy na Mistrzostwa Świata!
Tak! Trzymajcie się, chłopaki! Mecz rozpoczyna się na nowo!
Uda się wam, braciszku, wierzę w was! Dlaczego się nie uśmiechasz?
Och tak, zaraz. Dalej, dalej, Axel, dacie radę!
Skończył się okres waszej dominacji, dziwaki!
Uwaga, bo wchodzą szybko na drugim skrzydle!
Pakuj piłkę do bramki!
Wszechpotężny Taran!
Pięść! Sprawiedliwości! Nasz bilet na Mistrzostwa Świata!
Obronił!
Teraz, kiedy Mark znów stoi w bramce, nawet ognisty smok nam nie straszny i na pewno wygramy.
Tak jak myślałem.
Byron strzela! Czy to będzie kolejny wszechpotężny taran?
Co się dzieje?
Chaotyczny taran!
Kolejne nieznane nam dotąd uderzenie!
O!
O co chodzi?
Nie jest dobrze.
Pięść sprawiedliwości!
Gol! Korea prowadzi po raz kolejny. Wszechpotężny taran przekształcił się w chaotyczny taran i pokonał Evansa. Potężna pięść sprawiedliwości dostała po łapach.
Wszystko w porządku, Mark?
Przepraszam, chłopaki. Nie mogłem tego obronić.
Jestem pod wielkim wrażeniem.
Ale nie możemy jeszcze odpuścić choćby na chwilkę. Musimy wciąż się rozwijać i dotrzymywać im tempa.
Utrata kolejnej bramki akurat w tej fazie meczu bardzo boli.
Spokojna głowa. Żaden z nich nie ma zamiaru się poddać.
Masz absolutną rację. Zbyt ciężko trenowali, by teraz odpaść. Słuchajcie, to jeszcze nie koniec! Dacie radę, nie poddawajcie się! Nie sądzę, aby oni chcieli się poddać.
Axel, słuchaj, bardzo bym chciał, żebyśmy strzelili bramkę tygrysią burzą, wiesz? Musisz mi to obiecać.
Ognisty smok objął prowadzenie w kluczowym momencie i Inazuma stają teraz niejako pod ścianą. Czy uda im się odwrócić jednak losy tego meczu?
Śmiało i do przodu! Nie bójcie się szybko atakować!
Archer, trzymaj!
Nie stój tak, tylko podaj do Sharpa!
Jasne!
Choi przechwycił piłkę, zanim Hawkins pomyślał, do kogo w ogóle zagrać.
Wszyscy cofnąć się!
Drogi śledziu!
Nigdzie się nie wybieram! Góra!
Tak, zablokowałem!
I to się nazywa obrona.
A gdzie on się tego nauczył?
To było po prostu nieziemskie.
Wallside przełamuje akcję swoją najnowszą obroną o nazwie Góra, lecz sytuacja wciąż jest dramatyczna.
Trzymaj!
O, o! Chyba znowu uderzą chaotycznym taranem.
Uważaj, Mark!
Nie.
Nie tym razem, Smarki!
Profeska!
Leć, Archer!
Nie. Tym razem się uda.
Co ci się stało?
Archer, liczymy na ciebie!
W kwestii twojego talentu sporo zaryzykowałem.
Jak uważasz, Patałachu, znowu zawalisz i tyle, bezużyteczny matołku.
Niech to!
Przez nieszczęśliwy kiks Hawkinsa ognisty smok będzie wykonywał za chwilę rzut rożny.
Sposób gry drużyny przeciwnej go paraliżuje. Nie wygramy tego meczu.
Jeszcze tylko jedna bramka i skończą się wasze marzenia.
O nie.
Archer, czego ty się tak boisz, co?
Ja się niczego nie boję.
Posłuchaj mnie bardzo uważnie. Pomyłka nie jest żadnym powodem do wstydu. Większą hańbą jest paraliż ze strachu przed popełnieniem pomyłki. Ty właśnie to robisz.
Kapitanie.
Graj najlepiej jak potrafisz i nie bój się, że coś ci nie wyjdzie.
Czyli, że można się pomylić?
Pewnie, że tak. Daj się ponieść grze, wyzwól z siebie demona i zobacz, co się stanie.
Skoro ty tak twierdzisz, dam z siebie teraz wszystko.
Czy to kolejny chaotyczny taran?
Tak, właśnie tak!
A w temacie rozwałki, to ja jestem Archer Hawkins, ludzie!
To jego słynny próżniowy atak! Prawda, że niesamowity?
Fantastyczne zagranie, Archer!
Naprawdę jest naszym bohaterem. Dobrze, że oberwałem za niego.
Ej, Archer! To było czadowe uderzenie! I o tym właśnie mówiłem! <laughs>
Chłopak najwyraźniej przestał się krępować. Tylko tak dalej, Archer!
No dalej, chłopaki! Rozłóżcie ich!
Co za gość. Nawet Archerowi dodał pewności siebie.
Oni rzeczywiście mogą być całkiem przyzwoitą drużyną.
Przejmij!
No to lecę! Ostrzem meteoru! Wersja druga!
Wybuchowy klaps zatrzyma wszystko!
Gol! Ostrze meteorów drugiej dopalonej wersji przeszło przez bramkarza jak nóż przez masło. Ten idealny kontratak zaczął się od przechwytu Hawkinsa i Inazuma doprowadza do remisu 3-3! Znowu mamy remis. Czy Inazumie uda się odwrócić losy tego spotkania?
No dobra, najwyższa pora zrobić swoje!
Zostało mało czasu, ale nadal możemy wygrać.
Dalej, chłopaki, jeszcze tylko jeden gol! Na pewno nam się uda!
Tak!
To jest to, Axel.
Jeszcze tylko jeden gol! Jeszcze jeden, chłopaki!
Uda im się. Na pewno im się uda.
Jeden gol i jedziemy na mistrzostwa.
Która drużyna zdobędzie bilet na Mistrzostwa Świata? Czy będzie to Inazuma Japan, czy Ognisty Smok? Do końcowego gwizdka coraz mniej czasu.
Zaczyna się robić ciekawie.
Byron przedostaje się przez lukę w obronie. Czyżby znowu chciał zdobyć bramkę samodzielnie?
Kurczę, ominął mnie!
Coś marnie to widzę.
Chaotyczny taran?
Uważaj, Mark!
Ta piłka też wpadnie do bramki.
Nie mam zamiaru przegrać. Awansuję. My awansujemy! To my pojedziemy na Mistrzostwa Świata! Bez dyskusji!
Chaotyczny taran!
Awansujemy i dokonamy tego wspólnie! Yeah!
Co u licha?
Co to było?
Co to za obrona? Ale jak on to?
To było kolejne stadium pięści sprawiedliwości. Nazwałem je Młot Furii.
Evans znowu broni! Z pięści sprawiedliwości wykształcił zupełnie nową paradę! Chaotyczny taran przepadł!
W trakcie meczu wymyśliłeś zupełnie nową obronę!
To od nas w tej chwili zależy, który z zespołów awansuje. Dalej! Szybko, chłopaki!
To faktycznie jeden z piękniejszych meczów, jakie widziałem, ale to my mamy przewagę i ją wykorzystamy.
Gra się znowu wyrównała, a Inazuma przeprowadza kolejny atak. W jaki sposób ognisty smok powstrzyma ich tym razem?
Uważaj!
No dalej!
Śmiało, Axel, teraz dasz radę!
No to uwaga!
Blaze i Hobbs biegną w głąb pola!
Ha! Tygrysia!
Burza!
Nie!
O mały włos, to niesprawiedliwe! Widziałaś? Przecież powinna być bramka! Tak mało brakowało!
Wiem, wiem, to frustrujące, prawda?
Axel, do ciebie! Nie! Zrób to! Nie przeszliśmy przez całe eliminacje, żeby teraz odpaść i wiesz o tym!
Robi się!
Teraz się uda!
A żebyś wiedział, że tak!
Tak!
Ha!
Ha! Ja! Tygrysia!
Burza!
Nie wiem, co robimy źle.
Dalej, Axel!
Człowieku, możesz powiedzieć, co ci jest?
Hej, Axel! Jesteś napastnikiem czy zardzewiałą strzelbą? Wchodząc na boisko musisz przestać myśleć o innych rzeczach! Zwłaszcza w przypadku tak ważnego meczu!
Słuchaj, on ma rację. Co się z tobą stało? Moim bohaterem był zupełnie inny Axel Blaze.
Może pokażemy twój nowy strzał ojcu. <laughs> Myślę, że byłby pod sporym wrażeniem.
Masz rację. Całkowicie. Stanowczo za dużo myślę. Czym się tak denerwuję? Bez względu na to, co będę w życiu robił, moja miłość do piłki nigdy się nie zmieni. I moi przyjaciele również nigdy się nie zmienią. Tylko o to proszę. Dlatego dam z siebie wszystko, tak jak zwykle.
Potężne wybicie bramkarza!
Daj nam zwycięstwo!
Dalej, Axel! No strzelaj wreszcie!
Gotowy?
No pewnie!
Tym razem padnie bramka!
<laughs> Jasne!
Za mną! Idę po zwycięstwo. Tak, właśnie dokładnie to zrobię. Choćby nie wiem co.
Ha!
Ha!
Ha! Tygrysia!
Burza!
Wybuchowy klaps!
Świetnie!
Strzeliliśmy gola!
Tak. Przecież ci mówiłem.
Co za powrót! Kapitalny kombo z Blaze'a i Hobbsa przełamał koreańską obronę i to teraz Inazuma prowadzi na kilka minut przed końcowym gwizdkiem!
Udało się!
Hurra! Strzelili!
To nie koniec. Jeszcze nie! Abadonowy cios!
Chaotyczny taran!
Obronie!
Dalej, Mark!
Dalej, Mark! Obroń to!
Kapitanie! Kapitanie!
Muszę obronić ten strzał. Wykorzystam moje pokłady energii. Młot furii!
To koniec meczu! Inazuma Japan jedzie na Mistrzostwa Świata po wygraniu najbardziej wyrównanego meczu, jaki widziałem!
No, Mark. Chyba rzeczywiście zasłużyliście na wyjazd na Mistrzostwa Świata.
Udało się, ludzie!
Wiedziałem, że im się uda.
A ja nadal nie mogę uwierzyć.
Tak, to super trener! Wyjeżdżamy na mistrzostwa! To było super, chłopaki! Brawo!
To zwycięstwo nie jest moje, tylko nasze! Świat może się bać!
Hej, Mark. Moje gratulacje.
Słuchajcie, udało się nam!
Axel! Udało się wam, wygraliście!
Tak!
Możecie wygrać z każdą drużyną na świecie, prawda?
A?
Och, zobacz, zobacz, to tatuś! Wiedziałam, że przyjdzie na mecz!
Witaj, tato. Fajnie, że jesteś.
Gratuluję. Dzięki tobie wasza drużyna awansowała do Mistrzostw Świata. Kiepsko się znam na piłce, ale wydaje mi się, że oni nadal cię potrzebują. Dlatego może lepiej graj dalej w tę piłkę. Kochasz ten sport, a twoje życie to twoje decyzje.
No i kto by pomyślał?
Mistrzostwa Świata!
Jestem z ciebie taka dumna.
Dziękuję za wsparcie.
Hej, ale dlaczego płaczesz?
A dlaczego nie? Przecież równie dobrze można płakać ze szczęścia.
Naprawdę można? Dobra robota! I tylko tak dalej!
Jasne, siostrzyczko.
Hej, Axel! Ale wdechę, co nie?
Jedziemy na mistrzostwa!
Tak!
A zatem czas opuścić Japonię i wyruszyć na Mistrzostwa Świata rozgrywane na wyspie Liokot. Nie mogę się doczekać! Ha? Chwileczkę. A kto to? Oglądajcie kolejny odcinek. Nasz bilet do świata! Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Krzysztof Pieszak. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.